Trzecie miejsce. Krystyna Sztramska. Działdowo. Dlaczego dostała Pani Nobla? Bo najwyraźniej Szwedzi są dziwni. Jakaś Polka, jakieś wiersze, jakieś lektury nadobowiązkowe, jakaś antologia poezji francuskiej, jakaś antologia poezji żydowskiej, jakieś dlaczego żyjemy? Pytania zadawane sobie, wołanie do Yeti, ludzie na moście, sól, jakiś koniec i początek, wielka liczba, chwila, sto pociech, wszelki wypadek, dwukropek. Pisać czy uczyć się jak pisać? Rymy się już wyczerpały, wiersze są już nimi nasycone, ale trzeba płynąc, zwłaszcza tam, gdzie rymów brak, zwłaszcza tam, gdzie słuchaczy brak. Kto rozumie, że na wschodzie żyją normalni ludzie, z talentami, marzeniami, wizją normalnego świata. Z całego świata, nie sprzedającego siebie za pieniądze, za zachwyt, za sławę, za stanie na podium, zagranie jakiejś oczekiwanej roli. Pisanie wierszy to tajemnica, sekret, zagadka. Nie trzeba o tym mówić. Trzeba wziąć wiersz w ręce i szlifować go jak rzeźbiarz. Ciosać go do tej chwili, aż ukaże się oczom. Poezja bez zbędnych kawałków drewna. Bez sęków, bez zadrapań, bez korników, kołatka domowego, spuszczela pospolitego, tykotka pstrego. Wiersz napisany wiosną niekoniecznie wytrzymuje próbę jesieni. Trzeba go testować, hartować, sprawdzać jak żelazo w ogniu. Odnaleźć radość pisania, nie pytać, czym jest poezja. Szukać radości, nie rozpaczy. Reguł, nie wolności bez barier. Omijać pułapki, drążyć, dociekać, szukać prawdy. Nie liczyć sylab, liczyć takty, które nadają rytm jak bęben w orkiestrze. Odmierzać emocje z aptekarskim wyrachowaniem. Szwedzi są dziwni. Dali nagrodę poetce byle jakiej? Za wiersze dyszące, poprzecinane na pół, na 3/4, poćwiartowane? Więc znają się na poezji, czy się nie znają? Poszli na łatwiznę, propagandę, sprzyjające warunki, czasy? Przeoczyli kosmetykę, autocenzurę, ukrytą niedorzeczność? Czy też dostrzegli poezję, która z ironiczną precyzją pozwala historycznemu i biologicznemu kontekstowi ukazać się we fragmentach ludzkiej rzeczywistości? Twórcze natchnienie nie jest przywilejem tylko poetów. Więc może wśród nas już dojrzewa do Nagrody Nobla następny Polak, naukowiec bądź artysta. Czytał Czarek Papaj.